Walka czarna pantera z wąsem walczy. Bierz go, pantera. Nie daj się grubasowi. Ej jakie psychole małe. Ciekawe wąsu, gdzie zje pantera. Pomóż jej, pomóż jej. A ty pomagaj tamtej siostrze. Zgajcie tego wąsa. Dawaj go. Bierz go. Atak. Atak. Dobrze. Za nogę go. Za nogę. Łap. We dwór go. Czwaniaczka. Wy go dawajcie, no za bardzo kozaczy. Bierz go. Matę. Sędzia przerywa. A, a nie, nie, sędziego. nie, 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 Ej, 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 Do narożników, Do narożników. Final round. fight. Finish him Finish him Pantera Za gardło, za gardło Za gardło Dobra, matę, matę Pierwszy knockdown masz Pierwszy knockdown dili dili dili.